Moje drogie dziecko, jestem tutaj, aby przywrócić Ci wszystko, co jest dla Ciebie cenne, Twoje finanse, Twój wewnętrzny spokój, Twoją rodzinę, Twój umysł i Twoje serce. Widzę ciężary, które dźwigasz i obiecuję zdjąć ciężar z Twoich ramion. Niebiosa są otwarte i gotowe obsypać się niezmierzonymi błogosławieństwami. Jeśli ufasz moim słowom, obejrzyj ten film już teraz, gdyż jesteśmy dopiero na początku realizacji moich obietnic. Słuchaj uważnie. Nie idź śladami tych, którzy gonią za pustymi bogactwami lub gardzą najmniejszymi. Wasza wiara jest znakiem mojej obecności, a wasze serce odkrywa prawdziwość moich słów. Jeśli uwierzysz mi na słowo i postawisz mnie na pierwszym miejscu, wleję obfitość w twoje życie. Kiedy wyciągasz rękę po pomoc, błogosławię. Będę błogosławić tych, którzy pragną wzrastać dzięki szczerości, uczciwości i wysiłkowi. Zachowaj te słowa. Pozwól, aby każdego dnia rezonowały w twojej głowie. Ta wiadomość jest właśnie dla ciebie. Życzę pomyślności we wszystkich aspektach życia. Jeśli wierzysz w moją moc przemiany, zrób kolejny krok, szukaj mnie całym sercem i złóż swoją prośbę. Nadszedł czas, aby dostosować moją wolę do Twojej, aby wszystko pasowało do Twojego życia. W moich rękach Twoje uwolnienie jest już zapewnione. Twoje życie zmieni się dzięki wierze, nie dzięki własnej sile, ale dzięki zaufaniu mojej miłości i mojej mocy. Nie przestawaj wierzyć, jeśli wątpisz, pozostaniesz w pułapce. Chcę cię uwolnić, ale twoi przeciwnicy sieją wątpliwości w twoim sercu. Odśwież swój umysł. Nie poddawaj się niepokojącym myślom. Przyjdź do mnie z ufnością. Nie ma osądzania, jest tylko akceptacja. Kiedy usłyszysz moje słowo, twoja dusza zostanie wzmocniona i razem krok po kroku będziemy kroczyć ku twojej wolności. Chcę, abyście poczuli miłość, która przemienia, która ożywia serce i umysł. Nawet jeśli stawiasz czoła wyzwaniom, pamiętaj, że już pokonałem wroga, chorobę, strach i ciemność. Jestem Twoim Panem, Twoim przyjacielem i Twoim Bogiem, zawsze przy Tobie, nawet jeśli mnie nie widzisz. Odnowię Twojego ducha, odnowię Twój umysł i przemienię całą Twoją istotę. Czynię wszystko nowe i daję Wam odwagę i siłę do wytrwania. Nadszedł czas, aby podjąć krok wiary, który doprowadzi do zwycięstwa. Z moich rąk wypływa rzeka wód żywych, gotowa ugasić Twoje pragnienie i dać Ci siłę. Chcę, abyś żył pełnią życia, był szczęśliwy i spełnił cel, jaki stawiam dla Twojego życia. Nie jesteś skończony i nigdy nie zostaniesz pokonany.
Wstań, bo to Twój czas na zwycięstwo. Zaufaj mi i wiedz, że wszystko będzie dobrze. Dobre wieści już nadchodzą, a moja moc działa w życiu tych, którzy szczerze wierzą. Napisz ufam Bogu i utwierdzaj swoją wiarę. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować tego kanału, jest błogosławiony. Cuda dzieją się, gdy pokładasz we mnie niezachwianą wiarę. Z ufnością głoście moje słowo. Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia i nigdy nie dam się pokonać. Chcę, aby Twoje serce przepełniło się Bożą radością i abyś także w trudnych chwilach odczuł siłę moich obietnic. Słuchajcie mnie całym sobą, gdyż życzę Wam przyszłości pełnej harmonii i pomyślności. Unikaj konfliktów w swoim domu i nie pozwól, aby królowały negatywne emocje. Jest wiele cudów, które mogę dokonać w Twoim czystym i szczerym sercu i życzę Ci, aby tak pozostało. Zobaczysz upadek swoich wrogów. Uważani są za mądrych, ale żyją w ciemności. Są bogaci, ale brakuje im prawdziwego pokoju. Masz moje błogosławieństwo. Jestem Twoim obrońcą i nigdy nie zostawię Cię samego. Zaufaj Bogu żywemu i potężnemu. Moja miłość do Ciebie jest prawdziwa i udowodniłem, jak wiele mogę. Nie rozpaczaj, nie płacz i nie poddawaj się udręce. Twoje grzechy zostały odpuszczone, więc nie ma powodu do wstydu. Pamiętajcie moje słowa z Ewangelii Marka, godzina 12:30. Kochaj Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Mówię do Ciebie z głęboką miłością, bo jesteś dla mnie wyjątkowy. Wysłuchaj tych słów i poświęć mi swoją uwagę ponad wszystko, co rozprasza. To, czym chcę się podzielić, jest ważniejsze niż cokolwiek innego, co zaprząta Twój umysł. Zostań ze mną przez chwilę. Otwórz swoje serce i pozwól mi złagodzić Twój ból i odpędzić dręczące Cię czarne myśli. Jestem tu, aby zapewnić Ci spokój i ciszę, jak nikt inny. Zaufaj mi z otwartym sercem, pozwól mi Cię kochać. Dotrzymuję obietnic, a moje słowa mają głęboki cel. Chcę, abyście poczuli moją miłość i aby każdy świt był okazją do odnowienia wiary. Nigdy go nie opuściłam i nigdy tego nie zrobię. W moich rękach jesteś bezpieczny, chroniony i chroniony. Zaufajcie mi, bo zawsze witam was z otwartymi ramionami. Z radością przyjmuję wasze modlitwy i wasze wołanie. Witając każdy nowy dzień, weź głęboki oddech i poczuj moją obecność przy sobie. Każde pozdrowienie od was sprawia mi radość, bo widzę zaufanie i wiarę, jaką we mnie pokładacie.
Słuchaj uważnie. Jestem przy Tobie, gotowy przyjąć każdą szczerą prośbę, którą do mnie zaniesiesz. Czuję się wzruszony, gdy modlicie się za swoją rodzinę, ponieważ ma to szczególne znaczenie. Nie daj się rozpraszać powierzchownym sprawom. W chwilach, gdy wyzwania wprawiają cię w dezorientację, szukaj mojej obecności i zaufaj, że jestem Twoim schronieniem. Kiedy ciężar zmartwień rośnie, a konflikty wokół ciebie przytłaczają, pamiętaj, że jestem odpowiedzią. Nie chcę, żeby zdominował cię strach i niepokój. Jestem Twoim spokojem i pocieszeniem. Zaufałeś mi, bo wiesz, że nigdy cię nie opuszczę. Zachowajcie moje słowo w swoim sercu, pamiętając o wszystkich błogosławieństwach i wybawieniach, których już udzieliłem. Nawet w najciemniejszych chwilach, kiedy wszystko wydawało się stracone, byłem przy Tobie, dokonując cudów przekraczających wszelkie wyobrażenia. Chcę, żebyś wiedział, jest jeszcze wiele, co mogę i chcę dla Ciebie zrobić. Zaufaj i pozwól mi nadal troszczyć się o Ciebie dzień po dniu, ponieważ moja miłość jest wieczna, a moja ochrona jest stała. Widzę wasze modlitwy i wiem, że pragniecie dobra tych, których kochacie. Bardzo doceniam Twoją postawę uwielbienia i wdzięczności. Zbliżając się do mnie, pozwól, aby dziękczynienie wypełniło Twoje serce, ponieważ kocham szczerość Twojego uwielbienia. Nawet jeśli o nic nie prosicie, przygotowuję błogosławieństwa przekraczające waszą wyobraźnię, nagrody, które pochodzą z mojej miłości i hojności. Utrzymujcie silną wiarę, bo spełnię każdą obietnicę, którą złożyłem. Kiedy przeszkody próbują stanąć na Twojej drodze, nie zniechęcaj się. Twoje przeznaczenie jest w moich rękach, a w nim są zwycięstwa i osiągnięcia. Nic nie może odebrać błogosławieństw, które dla Ciebie zarezerwowałem. Jednakże Twoja lojalność i szczerość są ważne. Pamiętaj, aby każdy dzień rozpoczynać od wdzięczności i uwielbienia, pozwalając, aby to światło oświetlało Twoją podróż. Chcę, abyś był otwarty na możliwości, które wnoszę do Twojego życia. Dam Ci jasną wizję i szczególną mądrość, abyś mógł zrealizować dobre plany, które mam dla Twojej przyszłości. Wiem, że ostatnie dni były pełne wyzwań i że czasami ból i niepewność zaćmiewają Twoje myśli. Ale powiadam, nic Ci się nie stanie. Pokonasz każdą trudność i pokonasz otaczających Cię wrogów. Nadszedł czas, abyś zobaczył siebie takim, jakim naprawdę jesteś, kochanym i chronionym dzieckiem Boga Wszechmogącego. Nikt nie może cię pokonać ani zatrzymać twojego postępu. Odniosłeś już zwycięstwo nad wszystkimi barierami, więc stój niewzruszenie i nie oglądaj się za siebie. Usunę przeszkody, abyś mógł chodzić z niezachwianą wiarą, wiedząc, że twoje modlitwy zostaną wysłuchane.
Wiem, że problemy rodzinne czasami sprawiają, że jesteś smutny i to normalne, że potrzebujesz chwil odpoczynku i ponownego połączenia. Znajdź pocieszenie w mojej obecności, bo nie było ci przeznaczone żyć w smutku. Nawet jeśli ból cię dotyka, moja miłość jest twoim wsparciem, a moja ręka cię wspiera. Nie bój się być szczęśliwym i promieniować radością, bo gdy to zrobisz, inni zauważą moją żywą obecność w tobie. Jesteś moim kochanym synkiem i wiele już dla ciebie zrobiłem, a zrobię jeszcze więcej, abyś zrozumiał, jak wyjątkowy jesteś dla mnie. Czas wstać, rozpoznać swoją siłę i odważnie iść do przodu. Twoje prezenty są cenne i mają cel. Moim słowem znajdziesz pokarm dla swojej duszy i nawet gdy droga wydaje się trudna, zwróć się do mnie. Moje błogosławieństwa nie są daleko, są tuż przed tobą, a twoje zbawienie jest bliskie. Pytam cię, czy ufasz mnie i mojej miłości? Odpowiadając z wiarą, otworzysz drzwi do cudów w swoim życiu. Aby twoja dusza znalazła dzisiaj pokój, wystarczą trzy istotne kroki. Po pierwsze, oddaj mi swoje serce całkowicie, bez zastrzeżeń, gdyż moją wolą jest, abyś miał życie pełne celu, pokoju i radości. Nigdy nie chciałem sprawiać ci bólu. Moim pragnieniem jest obdarzyć się życiem pełnym, przepełnionym miłością. Uklęknij przede mną, oddając mi swoje serce, chcąc przyjąć moją wolę i napełnić swoją duszę moim słowem. Zaufaj mi całkowicie, nawet gdy otaczają cię wątpliwości i wyzwania, bo moje słowo będzie skałą, która podtrzyma twoją wiarę i da ci siłę do dalszego działania. Jeśli jednak poddasz się tylko w dogodnym momencie, twojej wierze zabraknie solidnego fundamentu, a twoje życie zostanie porwane przez burzę, a twoje emocje pozostaną na dryfie. To nie jest moje życzenie dla ciebie. Proszę, abyś oddał mi swoje serce z niezachwianą lojalnością. Zdecyduj się teraz oddać mi swoje życie, a każdego dnia będziesz czuł się bliżej wieczności. Wyobraź sobie życie, w którym doświadczasz cudów wykraczających poza to, co możesz sobie wyobrazić. Błogosławieństwa, które dla ciebie zaplanowałem, przyniosą ci pokój, harmonię i siłę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, gdy trudności znikną, a ci, którzy będą próbowali cię skrzywdzić, odwrócą się. Nagrodą dla tych, którzy podążają za mną, jest wieczne zwycięstwo, które już zapewniłem. To, o co cię proszę, jest proste. Daj mi swoje serce, swoją wiarę i swoją lojalność i czyń to bez wahania. A teraz podnieście ręce w ciszy lub zamknij oczy i poświęćcie chwilę, aby mi podziękować głęboko i szczerze. Wypisz błogosławieństwa, które już otrzymałeś i te, które są jeszcze w drodze. Uwzględnij nawet małe rzeczy, które przynoszą cel i siłę Twojemu duchowi.
Nawet jeśli czujesz, że nie masz błogosławieństw, bądź wdzięczny za zdolność dziękowania, ponieważ szczera wdzięczność zmienia Twoje spojrzenie i pomaga Ci dostrzec wiele błogosławieństw, które Cię otaczają i podtrzymują Twoje życie. Pojawią się trudności i wyzwania, ale dzięki wdzięczności każdego ranka odnajdziesz odnowioną siłę. Podziękuj mi szczerymi słowami i nawet jeśli życie nie jest takie, jakiego chcesz, wiedz, że Cię prowadzę. Odsłonię Ci drogę, ale na razie ciesz się chwilą obecną. Dziękuj, gdy serce Ci ciąży, gdy wszystko wydaje się trudne, rozpoznaj, że nawet próby i trudności mają swój cel, kształtując Twoją duszę i wzmacniając Twoją wiarę. Dziś też podziękuj sobie, bo Twoja postawa wdzięczności ma moc i przyciągnie cuda i znaczące przemiany w Twoim życiu. Na koniec podziel się tą wiadomością z otaczającymi Cię osobami. Wielu, nawet pozornie spokojnych, niesie ze sobą ból i znajduje się na skraju rozpaczy. Potrzebują nadziei i miłości, którą we mnie znalazłeś. Zanieście im tę wiadomość, a otoczę was pokojem i błogosławieństwami, wolnymi od zmartwień i długów. Chociaż niektórzy mogą nie zrozumieć od razu, serca tych, którzy usłyszą Jego słowa, zostaną poruszone. Muszą wiedzieć, że są kochani i ważni, że istnieje droga do radości i pokoju, którą tylko ja mogę zapewnić. Wysłuchiwałam Twoich cichych modlitw, które odmawiałaś przed zaśnięciem, ze łzami i prośbami o siłę i odwagę, by stawić czoła wyzwaniom. Dziś budzisz się z nową determinacją. Gdzie był strach, teraz jest wiara. Tam, gdzie były wątpliwości, teraz jest jasność. Powstań z ufnością, bo włożyłem w Twojego ducha płonące pragnienie triumfu. Moja moc jest większa niż jakakolwiek przeszkoda. Przyprowadziłem Cię tutaj i będę u Twojego boku w każdej bitwie. Jesteś więcej niż zwycięzcą, ponieważ dzięki mnie masz siłę i odwagę, aby zatriumfować nad wszelkimi przeciwnościami losu. Bez względu na to, co Cię spotka, odniesiesz sukces we wszystkim, czego się podejmiesz, a ja otworzę drzwi, dotknę serc i rozwiążę problemy, które Cię ciążą. Nie bój się działań innych, zaufaj mi i postępuj uczciwie, ponieważ nikt nie jest w stanie powstrzymać błogosławieństw, które dla Ciebie przygotowałem. Jestem przy Tobie każdego dnia. Moje słowa mają moc uzdrawiania i witalności. I nawet jeśli czujesz się niegodny, wiedz, że Twoja wiara i pokora poruszyły moje serce. Chcę wejść do Twojego życia i Twojego serca, gdzie wygraweruję słowa uzdrowienia i wyzwolenia. Dzięki delikatnemu dotykowi Twój ból, lęki i niepokoje znikną. Ponieważ nawet niebo odpowiada na mój głos i chce, abyście doświadczyli tego przemieniającego pokoju.
Jestem tutaj, aby mówić do was jasno i głęboko, ponieważ chcę was widzieć w pełni, z prawdziwym pokojem, autentycznym szczęściem i bezpieczeństwem przyszłości, w której prowadzi was światło i nadzieja. Kiedy chcesz spędzić czas w mojej obecności, pozwalasz mi objęć cię najczystszą miłością, potwierdzając realność mojej troski o twoje życie. Chcę, abyś całą swoją istotą odczuł moją niezachwianą ochronę przed wszelkim złem i niebezpieczeństwami, które mogą się pojawić. To jest dziedzictwo, dziedzictwo, które chcę wam przekazać, dziedzictwo, na które składa się bezpieczeństwo, pokój i miłość, która nigdy się nie kończy. Wierz całym sercem i przyjmij to jako obietnicę. Jest w tobie siła, która jest gotowa i czeka, gotowa do działania. Po prostu ubierz się w nią, pozwól się otoczyć moją miłością i przemień się dzięki regenerującemu i boskiemu dotykowi mojego Ducha Świętego, który cicho działa w twoim życiu. Powstańcie teraz i kontynuujcie swoją podróż, wiedząc, że jesteście wzmocnieni mocą mojego Ducha Świętego. Bez względu na wyzwania i trudności, jakie staną na twojej drodze, nikt nie będzie w stanie cię pokonać. Wiem, że czasami czujesz się słaby, ale pamiętaj, że moja siła doskonali się w twojej słabości. Jesteś silniejszy niż myślisz. Niesie moją miłość i jest w niej wiara, która pozostaje niezachwiana, wiara, która nie zawaha się nawet wtedy, gdy wszystko wokół wydaje się upadać. Nigdy nie zapominaj, że dla tych, którzy wierzą, wszystko jest możliwe. Moja obietnica jest prawdziwa i niezmienna. Kocham Cię i wszystko będzie dobrze. Zaufaj mojemu wyczuciu czasu, gdyż jest ono doskonałe. Przygotowując wasze błogosławieństwa, dopasowuję także każdą okoliczność, każdy szczegół, tak abyście we właściwym czasie otrzymali to, co było dla was przeznaczone, płynnie i bez wysiłku. Chcę obdarzyć cię pokojem i cierpliwością, których potrzebujesz w tej podróży. Używaj ich mądrze i nie pozwól, aby impulsywne emocje kierowały twoimi działaniami i decyzjami. Chwilowe uczucia często mogą sprawić, że zechcesz działać szybko, ale proszę, abyś nie podejmował żadnych poważnych decyzji bez konsultacji ze mną. Nie chcę, żebyś wpadł w kłopoty i skomplikowane sytuacje, których można było uniknąć. Proszę o cierpliwość i zaufanie do mnie. Unikaj kumulowania długów i obciążania się niepotrzebnymi zmartwieniami. Wiem, że przechodziłeś przez to w przeszłości, ale nie chcę, aby ten ciężar znów ciążył na twoich barkach. Już wkrótce nowe światło rozświetli twoje życie i doświadczysz w obfitości mojej łaski i dobroci. Zerwę wszystkie łańcuchy, które cię krępują i dam ci wolność, niezależność i pogodę ducha, abyś mógł żyć w pokoju. To jest nasza droga, coś cennego i wyjątkowego między nami.
Przechowuj swoje plany i projekty w swoim sercu. Jest wielu, którzy z zazdrości lub braku dyskrecji mogą próbować sprowadzić cię na manowce. Wielu może pamiętać swoje poprzednie potknięcia, ale faza niepowodzeń dobiegła końca. Twoje serce zostało odnowione i teraz idziesz obok mnie z pewnością, która nie zależy od okoliczności zewnętrznych. Wszystko, czego dotkniesz, będzie prosperować. Tak jak obiecałem, nadejdą błogosławieństwa, drzwi się otworzą, a wyzwania, które wydają się cię przytłaczać, zostaną pokonane. Chcę, abyś żył w spokoju, bez ciężaru troski i długów, mając pewność, że będę cię wspierać. Nie ulegaj wpływom działań i opinii innych. Dopóki mi ufasz i postępujesz uczciwie, nic nie stanie na przeszkodzie tobie ani osobom, które kochasz. Jestem z tobą przez cały czas, w każdej decyzji i na każdej ścieżce, którą wybierasz. Moje słowo jest źródłem uzdrowienia, siły i odnowy i jest dostępne, aby dać ci życie i o twoją istotę. Nie musisz tkwić w pułapce myśli o bólu i cierpieniu ani wierzyć, że jesteś wart gorzkich konsekwencji błędów z przeszłości. Żyjemy w świecie wyzwań, ale jest to świat, w którym moje zwycięstwo zostało już przez was wywalczone. Widzę noce, kiedy wylewasz łzy, nie wiedząc dokładnie dlaczego. I chcę ci powiedzieć, że ten głęboki smutek bierze się z chęci powrotu do mnie. Twoje serce tęskni za mną, twój duch tęskni za moją obecnością i wiesz, że beze mnie nic nie możesz zrobić. Choć może się wydawać, że życie przepływa między twoimi palcami, spokój i szczęście, których szukasz, są bliżej niż myślisz. Czasem twoi bliscy mogą wydawać się daleko, ale ja tu jestem. Przy tobie jest niewyczerpane źródło błogosławieństw, z którego wypływa woda, która gasi twoją duszę, przywraca zdrowie twojemu sercu i likwiduje smutek. Pij tę wodę, którą ofiaruję i pozwól, aby zmyła wszelkie negatywne myśli. Obiecuję, że kiedy to zrobisz, już nigdy nie będziesz spragniony. Dzisiaj otworzyłeś przede mną drzwi swojego serca, a ja wszedłem, aby zamieszkać u twojego boku. Jestem tutaj i póki tu jestem, będę błogosławił i chronił nie tylko ciebie, ale także twoją rodzinę, opiekując się i zapewniając wszystko, czego potrzebujesz, więcej, niż możesz sobie wyobrazić.